Usiadłam wczoraj i zorientowałam się, że ja kompletnie nie mam siły. Przecież wszystko jest w porządku. Mam pracę, mam dach nad głową, mam kochającego partnera, jestem zdrowa. Co się dzieje? O co tu w tym wszystkim chodzi i dlaczego nie mogę zebrać się każdego dnia do tego, żeby robić to, co sprawia mi radość i w czym czuję sens? No i postanowiłam nagrać o tym odcinek. Zasadniczo na tę niemoc u nas wszystkich, nie tylko u osób wysoko wrażliwych, wpływa przede wszystkim prawdopodobnie, tak mi się przynajmniej wydaje, przedłużająca się i chyba niekończąca się historia i opowieść z pandemią. Tak. No oczywiście, że łatwo jest zganiać w ogóle na zewnętrzne czynniki i sobie nie popatrzeć w sobie w środku. O tym jeszcze opowiem, ale tak naprawdę to ten reżim, te ciągłe zamykanie, ta ciągła niepewność, no, powodują to, że nam wszystkim się ulewa. No i w pierwszej kolejności, jeżeli nam się ulewa i ulewa i ulewa, jesteśmy w permanentnym napięciu od roku, od ponad roku, to trudno, żeby ciało na to nie zareagowało. Niektórym z nas zareagowało znacznie szybciej, niektórym właściwie dopiero teraz pojawiają się symptomy tego przedłużającego się napięcia, w którym żyjemy. No bo przede wszystkim to trzeba by było powiedzieć o pandemii strachu. Ten strach, który do nas dociera w ilościach statystyk, zachorowań, zgonów i tego, że jest dramatycznie, otwieramy kolejne szpitale i że dzieje się to, co się dzieje, naprawdę nie przysparza nam optymizmu. I nie zrozum mnie źle, nie jestem ani po stronie entuzjastów tego wszystkiego, co robi rząd, ale też nie jestem po stronie tych wszystkich osób, które zaprzeczają w ogóle istnieniu koronawirusa. Jestem gdzieś po środku. I to bycie po środku jakoś mi dawało cały czas do tej pory takie zrozumienie, respekt i w ogóle wszystko to, co związane jest z tym, że trzeba się zachowywać rozsądnie. I pomimo, że ja już chorowałam i tak czuję, że mam przeciwciała, nie badałam tego, to sobie tak myślę i nawet dopadła mnie taka myśl, że chyba jestem z tej grupy tak zwanych nieśmiertelnych, tych, którzy prawdopodobnie nie zachorują teraz na tą kolejną wersję i kolejną mutację tego wirusa. No ale Ale strach jest. No, strach o bliskich, strach o to, że znowu nas zamkną, znowu będzie zakaz wychodzenia z domu, bo tak było przecież rok temu. Oczywiście strach przed tym, że najbliższe święta lub jakieś inne rzeczy, które napawają nas wszystkich nadzieją, po prostu się nie wydarzą, że majówka nie dojdzie do skutku, albo że w ogóle nie wiem co. No te scenariusze pewnie sama dobrze wiesz, mnożyć można naprawdę, naprawdę, naprawdę mocno. I tak sobie cały czas myślę, że ten strach chyba jest głównym, głównym źródłem odbierania nam w ogóle energii. Oczywiście nadchodzący lockdown i ten miękki lockdown, twardy lockdown, w ogóle będziemy mieli pewnie z 10 tysięcy rodzajów lockdownów, powoduje to, że jakby, no nie wiem jak ty, ale ja czuję się tak, jakby mnie pozbywano co najmniej swobód obywatelskich i nie wierzono w to, że będę się zachowywała rozsądnie i roztropnie i troszczyła o innych ludzi. Chyba najbardziej boję się znowu zamknięcia lasów i tego, co daje nam właściwie teraz na najbliższy czas wielką nadzieję, że my będziemy mogli po prostu się zregenerować jakoś, bo pogoda zaczyna temu sprzyjać i temperatury też są coraz bardziej <laughs> no, przyjazne. I no i właśnie, ja się jakoś tego boję i nie chciałabym tego odczuwać. No i jeszcze dodatkowo to, co się pojawia, to niepewność jutra. Ta niepewność jutra związana jest z tym, że nikt z nas nie wie, jak w ogóle gruchnie, bo pewnie gruchnie nasza gospodarka, z czym to się będzie wiązało w kontekście naszego zatrudnienia, naszej majętności, inflacji pieniądza, podwyższania i podnoszenia i wprowadzania nowych podatków i jeszcze nie wiadomo tak naprawdę w stosunku do czego. Tak naprawdę pandemia, wbrew pozorom, pomimo że tylko się sprowadza do mówienia o zachorowaniach i ilości zakażeń, zgonów albo ozdrowionych, no, tak naprawdę w tym naszym małym rozumku, który każdy z nas ma, wiąże się też przede wszystkim z takimi konsekwencjami gospodarczo-żywotnymi. No tak, ja wiem, że wszystkich to dotyczy i całego świata, no ale mimo wszystko. Mimo wszystko. Tuż po pandemii pojawia się przebodźcowanie. Nawet nie po pandemii, w trakcie pandemii, w ogóle w tej chwili. Nie wiem jak ty, ale ja non-stop scrolluję Facebooka, non-stop scrolluję social media i ciągle przyglądam się temu wszystkiemu, co tam się dzieje. I myślę sobie, o wow, to jest ciekawy webinar, ojej, to jest ciekawy kurs, ojej, to jest ciekawa rzecz, ojej, tu ten wywiad, ojej, jeszcze to, jeszcze tamto.
No i oczywiście sprawdzanie wszystkiego, co dzieje się u naszych bliskich, naszych znajomych, bycie ciągle online, na telefonie, na Messengerze, na Slacku, na Teamsach, na Zoomie. Ciągle jesteśmy poddawani takiemu potwornemu, ale wręcz potokowi ilości bodźców, których nawet osoba normatywna, jeżeli chodzi o wrażliwość, nie jest w stanie tego obrobić. Ilość bodźców oczywiście nie tylko takich wizualno-głosowych, które nas dotyczą i do nas docierają, tak naprawdę nas przytłacza. No bo to, co się dzieje tak naprawdę w naszym wnętrzu, ilość nadprodukowywanych myśli, ilość tego wszystkiego, nad czym musimy zapanować, żeby się trzymać, nie rozsypać, nie ulec temu. Znowu, jak się siłujemy, to dopada nas niemoc. No i jest to jeden z ogromnych pożeraczy naszej wewnętrznej energii, no bo co by nie powiedzieć, to jeżeli tyle się dzieje i tak dużo trzeba przetrawić, to ta głowa, to nasze ciało w pewnym momencie podnosi białą flagę i mówi: nie, do widzenia, ja teraz chcę spać, ja teraz potrzebuję sobie po prostu w ciszy, w spokoju, w niemocy pobyć, bo jeśli inaczej tego nie zarządzę, no to wówczas nie będziemy mieli szansy w ogóle jakkolwiek temu podołać. W związku z tym wytwarzam Ci, drogie istnienie wysoko wrażliwe, w ciele pewne komunikaty i tym samym do widzenia, pa, pa, mnie tu nie ma. Oczywiście oprócz przebodźcowania to w ogóle warto przede wszystkim skierować swoją uwagę w to, że chyba większość z nas zapomniała, że ma ciało. Dbamy oczywiście o nasz dobrostan, najczęściej faszerując się różnymi rzeczami, które wpływają na naszą psychikę, no ale ciało... Ja, jeśli mam być szczera, to od roku jedyne, o co dbam, to mój kręgosłup lędźwiowy. Trochę próbowałam biegać, nie udało się. Trochę próbowałam jeść zdrowiej i tak jak powinnam, nie udaje się. Próbowałam ograniczyć różnego rodzaju mniej zdrowe rzeczy, nie udało się. No i właśnie. I mam takie wrażenie, że sama też przed sobą bardzo mocno gdzieś pogubiłam się w tym wszystkim i zrozumiałam teraz, tak sobie nagrywając ten odcinek, że no jak ma to ciało mieć energię, skoro ja nie pozwalam tej energii się w ogóle produkować?
Oczywiście ten komunikat, który mi to ciało wysłało, halo, nie mam siły, nie podołam, pomimo że wszystko jest w porządku, to ja po prostu już więcej nie dam rady. To jest komunikat, za który powinnam być wdzięczna. I wiesz co? I ja w ogóle, ale to w ogóle przez ostatnie kilka tygodni, kiedy cały czas permanentnie czułam to zmęczenie, nie dawałam temu komunikatu dotrzeć do siebie i być temu ciału za ten komunikat wdzięczną. Ja wręcz w drugą mańkę mówiłam sobie: Boże, Gośka, naprawdę, serio, przecież wszystko jest w porządku, czego ty jeszcze chcesz, o co ci w ogóle chodzi? No i oczywiście ten cały ucisk, ten napór, który ja sobie sama dawałam, no skutkował tym, że byłam oczywiście wobec siebie bardzo niedobra. Kolejne aktywności mnożyłam, kolejnym rzeczom stawiałam wyzwanie i całkowicie zapomniałam, że to w ogóle nie tak, że to nie tędy droga. Inną rzeczą, która jest związana ze całym systemem cielesnym, to to, że my jesteśmy wszyscy w permanentnym niedosypianiu. No, wstyd może powiedzieć, ale ja ostatnio, odkąd mam możliwość popracowania sobie home office'owo, śpię po 8,5 godziny, po 9 godzin dziennie i nadal czuję, że to jeszcze nie jest to. Tak jakby ta rezerwa snu, której sobie bardzo dużo naprodukowałam ostatnio, cały czas była nienadrobiona i niedopracowana i niedospana. Oczywiście ja należę do tych osób, które nie są w stanie spać w ciągu dnia, więc ja sobie nie utnę jakiejś konkretnej popołudniowej drzemki, ale kiedy przychodzi 22, biorę jeszcze troszeczkę książki, przychodzi ten moment, kiedy zamykają mi się oczy i kompletnie nie jestem w stanie się ze sobą <laughs> już dogadać ani z tą książką, no i zasypiam. Śpię dość długo i kiedy pierwsza fala budzika gdzieś tam próbuje mnie zebrać o 6 rano, to mówię nie, do widzenia, jeszcze godzina i właściwie to się jeszcze moszczę tak około do godziny 7:30 i jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, że tyle pospałam. I nie wiem, czy to coś złego, bo oczywiście pojawia mi się taka oceniająca myśl, jak na typowo wysoko wrażliwą istotę, która ciągle ma do siebie pretensje, ale tak w pewnym momencie przypomniałam sobie, że jednym z podstawowych elementów na przykład robienia masy mięśniowej albo chudnięcia jest to, żeby odpowiednio regenerować ciało. A co najlepiej regeneruje ciało? No sen. No więc, no halo, to teraz czy ja mam mieć wyrzuty sumienia, że pospałam? Czy powinnam sobie podziękować, pocałować się w rączkę? O, i powiedzieć: halo, Małgosiu, bardzo dobrze zrobiłaś. Właśnie to jest twój kapitał na najbliższe kolejne dni i nie zepsuj tego, nie wybij się z tej rutyny, ile możesz, tyle korzystaj.
No i chyba na koniec musiałabym jeszcze powiedzieć, że no właśnie, jeżeli chodzi o ciało, to bardzo mało z nas w trakcie pandemii zaczęło myśleć o tym, żeby chociażby wpłynąć na to, co je. Nadchodzi teraz wiosna, ale właściwie to nie powinna być wymówka, biorąc pod uwagę to, co teraz jest dostępne w sklepach. Nadchodzi wiosna i mamy do czynienia już w końcu z nowalijkami, z pysznymi, chrupiącymi i pełnymi witamin warzywami. Możemy zacząć jeść znacznie ciekawsze produkty niż opychać się chociażby na zimę, jak to niektórzy z nas robią, pyzami, kluskami i innymi tłustościami. Ja oczywiście na całe życie zostanę fanką każdego gatunku żółtego sera i jeśli bym tylko bezkarnie mogła zjeść całą jego kostkę, chociażby takiego pysznego cheddara z Lidla, którego po prostu uwielbiam, to jadłabym go codziennie, tak? Ten ser żółty jest moją ewidentną miłością, mogłabym go jeść, nacierać się nim i w ogóle. Tak, nacierać, wiem, wiem, co pomyśleliście. No ale pomyślałam sobie, że to jest taki moment, że jeśli to ciało w tej niemocy woła o jakąś troskę, to pierwszą z nich jest sen, ale drugą to odpowiednio dostarczanie temu organizmowi właściwych i potrzebnych mu składników odżywczych. No i na koniec chyba by warto było powiedzieć też o aktywności fizycznej. Nie, nie będę już w tej chwili udawała, że będę biegać i będę sportowcą roku. Sportowcą, sportowczynią, sportowcem. <laughs> Nie, nie będę. Na pewno będę chciała zacząć od spacerów, dłuższych spacerów. Mam taki plan, że będę łazić, łazić i jeszcze raz łazić. No a druga rzecz, która jest istotna, to to, żeby w ogóle przebywać na świeżym powietrzu. Ruch nie musi być od razu intensywny. Ba, jeśli masz problemy z insuliną, z cukrem, masz jakieś choroby tarczycy, to naprawdę to nie jest najlepszy pomysł, żeby siebie teraz forsować i robić rzeczy całkowicie ponad twoje możliwości. Więc chyba trzeba sobie wprost powiedzieć, że nie możemy zapominać o tym, że mamy ciało i ono przez całe życie będzie nas niosło i cokolwiek mu teraz robimy, odezwie się w najbliższej albo trochę dalszej przyszłości i trochę to, co robimy teraz, nie dbając o siebie, jest życiem na kredyt tych wszystkich schorzeń, które na nas w najbliższej przyszłości czekają.
To, co jeszcze przychodzi mi do głowy, jeśli sobie tak myślę o tym, co zabiera mi energię i co może tobie również energię zabierać, to mimo wszystko, pomimo mnóstwa godzin psychoterapii, pomimo mnóstwa książek, które przeczytałam, to jednak cały czas permanentna potrzeba kontroli. Ja ciągle balansuję, bo tak sobie myślę, że jeśli wierzysz w to, że wszyscy ci, którzy ci tam gadają i nawijają makaron na uszy, że oni są cały czas w procesie zaufania do wszechświata, dają się prowadzić i w ogóle, że oni tylko są cały czas po tej jednej stronie mocy, to łżą. I koniec, kropka. Każdy z nas kryje w sobie tę niedoskonałość i rozumienie, że doskonale wiemy, jak ten wszechświat jest zbudowany, ale natura ludzka ściąga nas non-stop w te same schematy, w których żyliśmy przez wiele, wiele lat. A więc u mnie ciągle odbywa się ten wewnętrzny dialog. Czy ja mogę to puścić, czy jednak muszę tego pilnować? Czy ja mogę sobie po prostu odpuścić, czy muszę być ciągle permanentnie w ruchu, w napięciu, w napieraniu na siebie i robieniu rzeczy, na które czasami zupełnie nie mam ochoty? Czy coś się rozsypie, kiedy nie podejmę działania? Czy coś się całkowicie nie wydarzy, jeśli odpuszczę kontrolowanie tego czegoś? To straszne. To poczucie kontroli związane jest u mnie, w moim przypadku, z takim zabezpieczaniem się i doprowadzaniem rzeczy i stanu świata mojego wewnętrznego do takiego momentu, w którym ja czuję, że nic złego się, przynajmniej tak mi się wydaje, nie wydarzy. Oczywiście, że to jest wierutna bzdura, no ale zobacz, ile może zajmować mi to energii, jeśli ja się ciągle cały czas w takich myślach pławię. Oczywiście zauważam je, pozwalam im odpłynąć, no ale one mają czasami ochotę powrócić i jeszcze mnie pomęczyć. I znowu muszę się nad tym pochylić, żeby one odpłynęły i mnie nie zajmowały. Ta potrzeba kontroli i brak zaufania pewnie wynika z lęku. No a przecież mówiliśmy sobie wprost, że ten lęk wywołuje chociażby pandemia i całkowita nieprzewidywalność rzeczywistości. Myślę, że wiele z nas, wysoko wrażliwych osób, wysoko wrażliwych kobiet, boryka się z tym z taką niemożnością związaną z tym, że nic nie jest właściwie przewidywalne. A na koniec trzeba by było powiedzieć, że mamy teraz przesilenie wiosenne. To znaczy ono się już właściwie dopełniło.
No i ogólnie to jest taki piękny moment. Powraca żeńska energia, wszyscy się cieszą, rozpoczyna się wielki rozkwit. Matka Ziemia zaczyna puszczać te zimowe lody i wypuszczać na świat. A to głośniejszy śpiew ptaków, a to listki, a to właśnie roślinki, trawka się zieleni, powietrze jest jakieś takie zupełnie inne. W sercu zaczyna goreć chęć miłości i obdarowywania nią wszystkich dookoła. Tak, oczywiście. Tylko że jakoś, nie wiem, czy może to przesilenie, czy może każde, tylko jakoś nie byłam na to do tej pory tak bardzo czuła i wrażliwa. Tak mnie wytrzepało. I nie wiem, czy ciebie też, że właściwie myślę sobie, czy ja jestem w ogóle gotowa na tę wiosnę? Bogowie, czy ta wiosna w ogóle, ja ją powitam z godnością? Czy w tych dresach, z tą oponką zapuszczoną w ciągu ostatnich kilku miesięcy, z tym jakby nie patrzeć, zmęczonym cielskiem, umęczonym umysłem i jeszcze nie wiadomo z czym? Czy to w ogóle jest godne? No, oczywiście, że to jest i prawda, i nieprawda ta myśl, którą tu przywołałam, bo oczywiście z dużą czułością i uśmiechem przyglądam się temu, co czasem wyprodukuje mój umysł. A przecież prawdą jest, że nie wszystko to, co myślę, jest prawdą. <laughs> Ale nadal mam takie wrażenie, że to przesilenie albo zaprasza nas wszystkich energetycznie do tego, żeby się rzeczywiście za siebie wziąć, za siebie, sobą zaopiekować i dlatego tak nas do gruntu wszystkich mocno przybija, albo nie wiem co, no. Naprawdę nie wiem. Ale jest to niezwykle zastanawiające, bo kogo bym nie zapytała, to wszyscy jakoś to przesilenie w ten sposób przeżywają. To skoro znasz już źródła i udało mi się jakoś zebrać przynajmniej na bazie tego, co sama odczuwam, dlaczego tak ciężko i niemocno nam jest, to muszę ci też powiedzieć, że sama stricte niemoc jest raczej czymś dobrym. No bo po pierwsze informuje nas o czymś. Ten brak energii, ten brak sił, to całkowite takie skapcanienie jest potężnym, silnym komunikatem, który wysyła nam ciało, które zostało już doprowadzone do jakiejś ostateczności. I wcale nie musieliśmy fizycznie na to jakoś pracować, choć na pewno też, ale psychicznie to na bank. No więc niemoc jest wspaniałym komunikatem i darem i trzeba sobie przede wszystkim za tę niemoc podziękować i pozwolić jej po prostu się tutaj jakoś w tym naszym życiu na chwilę rozgościć. Im szybciej się za tę niemoc weźmiemy i powiemy sio, sio, wcale cię tutaj nie chcę, tym gorzej dla nas. Naprawdę.
Dlatego, że tak jak różne rzeczy, których nie zdołaliśmy w ogóle przepracować, będą odbijały się w nas i będziemy spotykać kolejne osoby, które będą nas zachęcały do odrobienia tej lekcji, tak rezerwa, którą udaje nam się w tej chwili odbudować, wyczerpana znowu bardzo szybko w ciągu kilku godzin, spowoduje, że my tej niemocy będziemy doświadczać cały czas, a nie raz na jakiś czas, kiedy po prostu zapomnimy o sobie. W niemocy jest też taki moment na to, żeby się zatrzymać i po prostu pobyć ze sobą, dać sobie czułość, dać sobie miłość, dać sobie zrozumienie i akceptację. No, komu jak komu, ale tobie, wysoko wrażliwy człowieku, to chyba nie muszę mówić, że najbardziej tego wszystkiego potrzebujesz w tych krytycznych myślach oceniających, w tym wszystkim, co sobie tam powtarzasz, tym nieczułym narratorze, którego masz, który ciągle cię strofuje. Nie martw się, mnie też ciągle strofuje. I to wszystko, co się dzieje w tej niemocy, przede wszystkim zaprasza nas do tego, żebyśmy byli dobrzy dla siebie i nie zapominali ciągle tą dobroć wobec siebie pielęgnować. Usłyszałam też, że niemoc jest takim początkiem do stworzenia czegoś, że z niemocy pojawiają się kolejne ważne procesy w życiu, no tylko właśnie przez tę niemoc trzeba przejść z godnością, z jej akceptacją i niewypieraniem. <laughs> Nie bądź mistrzem wypierania, naprawdę. Wyparcie to nie jest najlepszy sposób. Ono tylko i wyłącznie działa na chwilę, żeby coś zaparkować, ale do tego powinniśmy dalej wracać. Wyparcie jest zazwyczaj udawaniem jak struś, że nie ma żadnego zagrożenia, tylko dlatego, że mam głowę w piasku. Nie, nie, nie. Nie zachęcam cię do tego. Ale zachęcam cię do tego, żebyś przyjrzał się bądź przyjrzała, w zależności od tego, kto mnie dzisiaj słucha, czy w tej niemocy nie ma zalążka jakiegoś nowego początku. No bo przecież tylko z takiego wewnętrznego dawania sobie miłości, z wewnętrznego wyspokojenia się, tak, wyspokojenia, a nie uspokojenia, tylko wyspokojenia, jak wykołysania siebie, może powstać coś nowego. Pozwolisz sobie na to? Ja powolutku składam sobie obietnicę, że tak. Małgosia Leduchowska, Wysoko Wrażliwy Podcast.